Ci, co mnie znają, no to wiedzą, że jak już bym się miał bić, no to wolę się bić w stójce i rąbanka, jakieś wymianki. No oczywiście ja wiem, słyszę, jaki to jest szybki Aleksander, jakie to ma sprawne pięści i to, no także mówię, no wyzwanie jest nie lada, no ale już je podjąłem, także tutaj nie ma w ogóle mowy o jakiejkolwiek wycofce, o niczym, no. Co będzie, to będzie, nie? Chcę wyjść zdeterminowany, chcę wyjść pełen zdrowia i nadziei do tej klatki i zawalczyć, jak tylko będę mógł. Bardzo dobrą tutaj teraz w ogóle poruszyłeś, bardzo dobry poruszyłeś tutaj temat, ponieważ ja miałem się spotkać z organizatorami w piątek, góra w sobotę, to spotkanie nie doszło, za chwilę po tym telefonie, po naszej rozmowie będę do nich dzwonił, bo zobaczę, czy się dzisiaj z nami spotkają. Także jeszcze jest parę kwestii, które są zawarte w kontrakcie do obgadania, także kurde, no nie wiem jak to będzie, mam nadzieję, że organizatorzy się z wszystkiego wywiążą, tak jak mi obiecywali, tak jak jest zakontraktowane. Odnośnie badań. Badania mi pokazali jeszcze kwitków, bo oczywiście organizatorzy się pomylili, przynieśli mi na spotkanie wyniki badań na HIV i na Wassermana, no że w domu zostały tam te anty-HCV chyba. No to mi potem przesłali mailem, ale ja powiedziałem, że ja chcę zobaczyć ten dokument fizycznie, do ręki ten papierek, nie? Poza tym tutaj mój lekarz, który jest moim prowadzącym, powiedział, że oprócz tych badań, że które tam zrobił te anty-HCV, jeszcze całą, po prostu on musi przedłożyć na 5 dni przed walką, bo on chyba jakoś tak przyjedzie, już nie wiem, teraz nie pamiętam, nie chcę tutaj z kapelusza po prostu wymyślać. Mają dostać resztę dokumentacji, które już ma zrobić tam w Petersburgu, czy nie wiem, czy w Sankt Petersburgu oczywiście, czy gdziekolwiek, nie? Że ma mi jeszcze dołożyć pełną dokumentację badań przeciwko żółtaczce, nie? Także mam nadzieję, że to będzie, nie?